Witam Was na kanale Odkrywca Goblin. Dawid z tej strony w dzisiejszym odcinku, no w sumie odcinek dla widzów o silnych nerwach, piękne sportowe samochody, baranie jaja, sprzęt wysokiej jakości dla poszukiwacza, no i jak zawsze Maniek i przyjaciele. Serdecznie zapraszam do oglądania. Guziczek. Pisać w komentarzach, jak ktoś wie. Nie wiem, czy do podbicia podkowy. Pierwszy raz coś takiego widzę. Także zapraszam do aktywności w komentarzach. Ops. Wysokie 80. Niewłączone, co to? Zamaniane tu goblin robisz. O pieś, ty jesteś nieporadny. <laughs> Gdzie to jest? Denar myśliwego, który nawet wam nie powiem. 47 albo 50. Same denarki.
<laughs>
Daj mu buzi, Maniek. No tak.
Ale ty śliczny jesteś. Taki masz te wielkie paszcze. No ty wyglądasz, Maniek, ten osiołek ze Shreka, tylko taka trochę większa wersja.
<laughs> Ma tą miękką taką warę.
<laughs> No, takie są śliczne.
<laughs>
Zostaw mi tam, nie wyciągaj, nic nie mam.
Ale fajne koniki.
Zostaw mi, nie dotykaj tam.
Łap go za to marchewę, łap go.
No i co się zrobi?
Dobrze.
Ta szczyca jest delikatna.
Unikatowa.
Delikatna jest.
Ale ma miękki ten.
Tylko nie ugryź mnie. Czujesz rękę cukiernika, nie?
<laughs> Nie zostało ci tam między palcami trochę croissanta?
<laughs> Zobacz jak miałem się kot. Jeszcze trochę, kurde, zostało mi budyniu. <laughs> Okaż mi się.
<laughs> Nie łap go za ucho.
A za co się łapie konia?
Nie lubi. Za ogon. Spróbuj, ja nakręcę.
<laughs> Nie, dzięki.
Będę miał odcinek roku.
Nie, dzięki.
<laughs> Tylko se zbroję ubierz.
Dobra, dobra, już od wykrywacza wara.
Pierwsza dzisiaj prawdopodobnie krągłość. Albo guzik, albo moneta. No i mamy ładnego guziczka. Zdobiony, czekajcie. Wyostrzę wam fajnie. No, jeszcze takiego nie mam. Piękny guzior. Kompletny z uchem. Jak na razie fan dnia. Tutaj bursztynowe cukierki. <laughs> A tutaj moniaczek prawdopodobnie, albo kolejny guzik. Jest monetka.
George. No z tej strony jeszcze w miarę, ale tutaj już widać cienko. Który rok? 1910, 15, nie wiem. No ale pierwszy moniak dzisiaj. I myk do sakiewki. Za chwilę zmiana miejscówki, Maniek idzie z kolegami. <laughs> Nie odpuszczają go na krok. <laughs> Teraz do mnie idą. No chodźcie, chodźcie. Myślałem na początku, że jakiś zwykły guzior, a tu się okazuje, że fajny fant. Są armaty. Z góry chyba korona. Nie wiem, postaram się dowiedzieć coś troszkę więcej. No i kompletny guziczek. Już coś takiego chyba miałem, muszę popatrzeć. I lecimy w tamtym kierunku. Prawdopodobnie za chwilę zmiana miejscówy, ale to już w dalszej części materiału. To przypomnij sobie.
Tak, przypomnij sobie, teraz przypomnę jak potrzeba. W stresie. To tak jakby w Milionerach miałem sobie przypomnieć pytanie, co daje krowa. <laughs> Mógłbym na tym polec.
Taki sam guziczek. Stan też podobny. Kompletny, dwa takie guziki. O. Poszukam informacji jeszcze na ten temat i na koniec odcinka postaram wam się więcej powiedzieć. Maniek coś wytargał, ale to zobaczycie u Golden Mańka. Wrzuć do torby, żeby nie było widać. Ale coś pięknego chyba wyciągnąłem. Nie wiem, czy nie mam czasem znowu jakiejś kurwa pieczęci tylko z mosiądzu.
Foba masz kolejnego.
<laughs>
Bez szkiełka?
Trzeba było wyczyścić.
Bez. Ale taki miedziany. Kolejny fob albo jakaś pieczeń. Ale mi się wydaje, że fob, bo brakuje szkiełka, nie? Ty masz farta do tych fobów, stary. <laughs>
<laughs> Małe wodę zaraz wezmę i wyczyszczę, może coś tutaj będzie.
Nie ma szkiełka.
Nie ma szkiełka.
Zobacz, czy tu gdzieś może nie leży. Może odskoczyło.
Poszukam, zaraz przejrzę jeszcze ziemię. Ale fancior.
Ale strzał gratki, panie, kurde.
Jest no. Dziękuwa wielka.
Kolejny, kurde, jest. A ja mam w torbie fan.
No już trzeci do kolekcji FOB. Będę musiał zmienić nazwę kanału.
Miedziany, dziecinny taki. <laughs>
Nie no, kurde.
Jest zacny, szkoda, że tu widzisz, to jest wykrzywiony tu.
Fajny, no.
Wiesz, myślę, że ktoś by tam go naprostował. O, tutaj zobacz, tą ziemię można. Pyk. Widzisz? O.
<laughs>
<laughs> To jest masakra.
No fajna znajdka. Nie spodziewałem się. Chyba tutaj jeszcze chwilę zostaniemy na tym polu. A teraz też ciekawa znajda, bo mamy jakąś rączkę od jakiegoś kuferka. Też fajna znajda. Mam gdzieś całą w swojej kolekcji. Połówek też kilka. Bardzo często wychodzą one odtąd dotąd. Tylko sam ten środek. No. Ja już i tak mam dzisiaj dzień zrobiony. <laughs> Trzeci fob. <laughs> Trzeci fob. Jestem ciekaw, też postaram się poszukać jakichś informacji na temat tego foba, o ile mi się uda. Wyczyszczę go fajnie i pokażę wam na podsumowaniu. A teraz biorę się dalej za kopanie.
Niego sprawdzać, nie?
Pierwsze pole widzę, że nie. Drugie pole też bez zmian.
No tam już zakręcił.
Dalej to samo, tak będziemy jeździć codziennie. Ja już jestem stałym bywalcem tego miejsca.
Ale to już patrz, jak się zmieniło, już żółko całkowicie. W porównaniu do tamtego ostatniego razu, jak byliśmy, to jeszcze były prześwity takie zielone to.
No były, no. Ale to jeszcze, wiesz, jak on to... Ja nie wiem.
On zasadził jakąś odmianę wolno dojrzewającą.
Ja się śmiałem w ostatnim odcinku, właśnie gadałem, że zimowe to wszystko ma.
Ty, a ta kukurydza nie jest już koszona? Czy mi się wydaje?
Nie, nie.
Czy tak jest równo z tym żywopłotem?
Już równo z żywopłotem. Może on rzeczywiście nie ma zamiaru tego kosić. Pomyślał sobie, a nie mam czasu. <laughs> Zmiana miejsca. Teren wam już dobrze znany. Byliśmy tutaj już niejednokrotnie. Trzepana miejscówka. Tutaj blisko zamku Lead Castle wyszło już koło, nie wiem, 10-12 hamerów. Bula Mańka. Odyn też tam miał kilka fajnych fantów. A ja mam coś tutaj ciekawego. Jakaś chyba monetka. O, ale wycieruch.
No ale nadal wychodzi, jak widać. Pominięty. Duży, fajny, czysty sygnał. Lecę dalej. Wykopany sygnał. 50 parę, ale na takich sygnałach bardzo często znajdowałem właśnie fajne rzeczy typu tokeny. Ale tym razem kawałek puchy. Już naprawdę z niecierpliwością czekam na to guzikowe pole. Do kolejnego dołka. Kolejny dołek. Szukamy. Włączone a było. Gdzie się schowałeś? Chyba mam. Czyżby to? Tak jest, jeszcze mi spadło. Opie, szukaj tego. Kawałek jakiegoś brązidła. Co te dziurawe ręce jak druślak? <laughs> Taka mała drobinka. 55, 62. Taka numeracja. No. Fajny sygnał piszczący. Tylko żeby pucha znowu nie była. Tutaj niestety puszek jest bardzo dużo. Hamera chcę. Chyba guzik znowu. A nie, <laughs> nie jest guzik. Też fajna znajdka. Do nakręcania zegarka. Też mam już tego dosyć sporo. Ale ciekawa znajda dzisiejszego dnia. Tym bardziej, że jak widać, to też jest taki przykład, że nie ma przechodzonych miejsc. Niejednokrotnie już tu były wypady po 4, 5, 6 osób. Maniek ze mną jeździł też sam, Odyn. Mieszkałem tutaj w tym domu z boku, cottage się nazywa. Górę wynajmowaliśmy z Mirelą przez prawie rok czasu. Tak się zaczęły moje pozwolenia, gdzieś tam współpraca z tym farmerem, który też udostępnia mi te większe połacie terenu. Gdzieś tutaj wyłapałem gościa, który jeździł traktorem, wtedy było posiane tutaj zboże. Powiedział mi dokładnie, gdzie mieszka farmer. Pojechałem, no i pozwolił.
Także grubo trzepane, jak widać, dalej coś tam zalega w ziemi. Ops. Maniek dostał wyprawkę.
Zobaczcie, w doniczce.
<laughs>
<laughs> Spakowany, bez siatki, ale jakie piękne pomidory z goblina, z farmy. Normalnie jak te tomato cherry takie. Ogórek to...
A wiesz, jaka pomidorowa wychodzi, chłopie, z tych pomidorów w Thermomixie?
No to słuchaj, no z tego to raczej pomidorówki tutaj nie ukręcę, ale na kanapkę z tym ogórem to opierdzielę na pewno. No i orzeszki.
<laughs> No i co, żegnamy się z Mańkiem.
Lubię orzeszki.
Maniek już jedzie do domu.
Tak, Maniek jedzie do domu.
No.
Trzymajcie się. Wyślę.
Do kamery warzywa, a tu lewy alkohol jest ten. <laughs>
No. No,
Co ty, Maniek, masz?
olej słonecznikowy.
No właśnie.
No, podobno ty mówisz, że robiłeś to.
Jajeczniczkę się bardzo dobrze na tym robi właśnie.
No, robię.
Grzybów żeśmy dzisiaj nie znaleźli. <laughs>
Zabrałem ci monety. Widzicie? Zdradziłem Dawida monety. Dawid mówi, a masz Maniek, ty tam mało zbierasz, to mówi, masz tu denara. Putina też se weź, mówi, to srebro weź se i denara, mówi. Dzięki, Dawid, ty jesteś jednak swój chłopku. <laughs> Fajnie, fajnie, ja ci...
Ty, dobra, Maniek, to jak jeszcze masz wolną rękę, to...
<laughs> No i dobra, na razie.
Dobry wieczór. Z góry przepraszam za słabe światło i rozmyte piksele. Jest godzina 20 na zegarze. Miałem dla was nagrać jeszcze dzisiaj podsumowanie tego odcinka. Pomyć te wszystkie znajdki, bo nie było na to czasu i pokazać wam tą pieczęć, ale chcę dzisiaj jeszcze odpalić live'a, muszę zmontować ten odcinek, zrenderować to wszystko, ikonki, tytuły powrzucać. No i jutro wcześniej rano o 3:30 kolejna pobudka i jadę z powrotem na niedzielny market, także brakło dzisiaj na to czasu, za co was przepraszam. No i co, nadrobimy to w kolejnym odcinku, a w tym już wam dziękuję. Do kolejnego, trzymajcie się, cześć!